Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Michał, a to jest chyba czwarty odcinek, jak zrobić grę typu FNaF? Chyba, nie wiem, sorka. Nie pamiętam odcinków. A w tym odcinku pokażę wam, jak zrobić kamery. Czyli robimy kamery. Jak zawsze, przepraszam za spóźnienie. Pewnie się zapytacie czemu. Bo trochę mnie życie poniosło. W piątek mnie nie było w domu. W sobotę też mnie nie było w domu. W niedzielę też mnie nie było w domu. Dopiero co w poniedziałek zacząłem też się uczyć Blendera i jeszcze nie spałem całą noc. Także trochę nie pykło z całym nagraniem, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A przy okazji nauczyłem się Blendera, więc nie będę musiał korzystać z Cinemy, która jest trochę outdated dla mnie. I no, to tu więcej mówić, mogę robić coś ciekawszego niż to coś. To lecimy z odcinkiem, ale jeszcze poinformuję, że jak zawsze zapraszam na swój serwer Discord. Tutaj oczywiście ankieta będzie po raz kolejny i można sobie podyskutować, jak zawsze. I ludzie, którzy mnie followują, mają wcześniejszy dostęp do filmu. Jak widzicie, to teraz ten nick już jest nieaktywny. Także nawet jak go przepiszecie, to nie działa. Dobra. Robimy kamery. Więc pierwsze, co będziemy musieli zrobić, żeby w ogóle te kamery działały, to uwaga, uwaga, tu utworzymy nowy layer i przekładamy go na jedynkę, bo dla mnie, przynajmniej uważam, że to będzie dla mnie o 100 razy fajniejsze. To uwaga, uwaga, tworzymy nowy active, który mi się stworzył na jedynce. Bo pamiętajcie, że jeśli chcecie coś stworzyć na active, znaczy na layerze dwójce, to musi być layer dwójka zaznaczony. Tworzymy active i on będzie naszym przyciskiem. No i teraz dajemy sobie tu naszą teksturkę, co oczywiście będzie klasyczne cięcie, bo no tak. Okej, mamy naszą teksturkę wejścia. To ja tak sobie nazwałem, żeby były dwie teksturki. Przepraszam, to jest takie duże, ale tak, nie wiem, trzeba sobie to ustawić. Tu już niestety muszę to ustawić sobie ręcznie, ale w sumie nie. Tylko tu wyśrodkujemy klasycznie. Mam to już wyśrodkowane w sumie. Ustawiam pozycję 640 i już jest na środku. Ok. Skoro mamy to już na środku, to w sumie dodamy też sobie drugą teksturkę. Tutaj trzeba zalupować. I to będzie wyjście. Dlatego też przygotowałem osobną grafikę wyjścia, bo tak, żeby fajnie to wyglądało. To da trochę estetyki naszej gierce. Zaznaczamy oczywiście, żeby to nie falowało za frame'em.
I w ten sposób mamy o takie coś. Taki przycisk, który chodzi, który jeszcze w ogóle nie działa, ale ważne, że jest. Tworzymy nowy layer, który posłuży nam za przeniesienie perspektywy na ponad coś wyżej niż to, bo kamery też będą musiały zostać poddane perspektywie. Tworzymy kolejny layer, przesuwamy go poniżej perspektywy, powyżej biura. I to będzie to będą nasze kamery. Tutaj dodamy sobie kamerę. Mam już też przygotowaną teksturkę. Nie, to nie jest biuro. Kamery. Kamera 1 dodajemy. Oczywiście musicie zrobić swoje tekstury. Tekstura tego może być, wręcz przeciwnie, musi być taka sama jak biura, żeby to miało ręce i nogi. Dajemy oczywiście na horse, dajemy na vert central. Najważniejsze, zaznaczamy visible at start, żeby jak wyjdziemy sobie, żeby nie dostaliśmy kamerą w twarz. I okej, skoro to mamy, to uwaga, dodajemy kolejny layer. Jakbyście się zdziwili. I to będzie, damy sobie go nad przycisk. Przycisk też już zablokujemy, to wszystko działa. To sobie damy, żeby nie było widoczne, to też. I kolejny layer, który będzie, to będzie samo wchodzenie w kamery. Dajemy nowy active i dajemy naszą animację. Tu już sobie stworzyłem. Ale pamiętajcie, najpierw dajmy, jeśli chodzi o kamery, żeby na zamkniętym tym czymś, żeby po prostu jak jest to niewidzialne i tak dalej, było to. Pewnie zapytacie się czemu. Otóż, żeby można było to jakoś sensowniej ustawić, bo potem jak nic byście tu nie mieli, to nie mielibyście jak tym przesuwać. Ok. I w ten sposób robimy teraz, dajemy kolejne animacje. Jak tu dajemy nową animację, nie wiem, czy w ogóle pokazywałem, klikamy tutaj prawym przyciskiem New i tworzymy animację. Zamykam. Ok. Dodajmy tę animację zamykania. Też Wam pokażę, jak to się robi. A to animację zamykania. Klikamy na pierwszy najlepiej. Center. To oczywiście musi być różowe, żeby czarnego nam nie wycięło. I Import as Animation. Tam voila. A czyli zamykanie w takim sensie, że no inaczej, nazwę to po prostu ściąganie. Było łatwiej. To mamy ściąganie tego. Ja stworzyłem sobie trochę za długą animację, bo ma 24 klatki i przez to jest trochę ona po prostu długo trwa. Dlatego sobie ją przyspieszę do 80. Ok. Mamy ją zrobioną. I teraz zakładanie.
I przepraszam, ale nie zrobiłem sobie animacji zakładania, więc jedyne, co mi zostaje, to przestawiać w odpowiedniej kolejności, żeby animacja była na odwrót puszczona, więc za chwilę się znowu zobaczymy. Ok, jeszcze już wszystko poprzestawiałem, żeby zobaczyć, to działa. Działa jak natura chciała. No to gotowe. Tu też dajemy oczywiście, żeby nie było visible at start. Dodamy sobie kolejną ważną rzecz, czyli counter. Nazwiemy go, muszę go przybliżyć. Nazwiemy go kamery, nie kamarek, kamery on. To jest znak zapytania, czyli czy one są włączone. Jak jest 0, to będą wyłączone, jak jest 1, to są włączone. I jak to w ogóle zrobimy? O tak. I teraz zaczynamy powoli taki mozolny proces tworzenia kamer. Tylko musi się załadować, bo Clickteam musi wszystko przerobić, bo trochę animacji dałem. Mamy to gotowe. Wszystko fajnie działa, ale uwaga, nie możemy wejść w kamery. Tak zaczynamy robić. Kamery. Tworzymy wejście. Wyjście. Ok. I teraz tak, jeśli nasza myszka najedzie na obiekt, to jeśli ten obiekt insert jest widoczny. Jeśli tego animacja gra stopped, czyli tak, żeby wejść do kamer, to robimy takie coś, że to robimy, żeby ten obiekt był widoczny, czyli to wejście w kamery i zmieniamy temu animację na zakładanie. Dzięki czemu, jak zrobimy takie coś, to wejdziemy w to. Do tego jeszcze zaznaczamy, żeby ten active był niewidoczny, który służył za wejście, nie? I tu musimy też zaznaczyć, żeby było follow the frame. I voila, pum. Jesteśmy w kamerach, ale nic dalej się nie dzieje. I tak, jak się skończy tego animacja, a nie, powiedzmy, że animacja się skończy zakładanie, to to ma się stać niewidoczne. Kamery on mają być na 1 i temu zmieniamy animację na wyjście. Przepraszam za telefon. To już jest moja wina. Sorry. I robimy takie coś, że jeśli myszka jest na obiekcie i to negujemy, czyli że nie jest na obiekcie, i jeśli to jest visibility niewidoczne, invisible, to to ma się po prostu pojawić. Reaper.
I w ten sposób, jak zrobimy takie coś, to uwaga, voila, mamy gotowe zmianę na wyciągnięcie, na ściągnięcie tego. Sobie to skopiujemy i zmieniamy animację, że jeśli gra animacja wyjście, to uwaga, zmieniamy trochę zasady tego działania. To ma się pojawić oczywiście, zmieniamy animację na ściąganie i to już nie robimy na koniec tego, tylko dajmy, że już od razu, bo od razu ma się to stać niewidzialne, od tak. Dzięki czemu mamy już... Ciężko powiedzieć, przepraszam. Dzięki czemu, jak to zrobimy, to po prostu kamery się wyłączą, będzie animacja. Kopiujemy tą animację over, zmieniamy, że jeśli ściąganie jest skończone, to zmieniamy edit na stopped. To ma być niewidoczne, a tutaj to usuwamy, bo to, co miało być tutaj, jest już tutaj. I w ten sposób, patrzcie, mamy tutaj, ściągniemy z tego siup. Dzięki czemu wszystko działa bez bugów. Patrzcie, siup. Wszystko działa fajnie bez bugów. I teraz, skoro mam już to gotowe, to dajmy takie coś, że jeśli to jest 0, to kamery są visibility invisible. Dajemy to, że to teraz, jeśli one są widoczne faktycznie, to ma być Reaper. Czyli to ma być oczywiście nasze 1. I w ten sposób, voila, mamy kamery, które działają, da się w nie wejść. Ale one mają się ruszać same. One mają się obracać, tak, patrzcie, tak siup, prum, tak wolno. Więc dodajmy do tego nową rzecz. Tu wchodzimy w obracanie. I tutaj, jak mieliśmy always, dodajemy insert, jeśli kamery są na 0. Dzięki czemu, jak wejdziemy w kamerę, to się nie obracamy. Nie mamy do tego prawa. A nawet zrobimy to po prostu lepiej. Jeśli to jest na 1, to wchodzimy w Special Conditions, to był Group of Events, Deactivate, obracanie, dzięki czemu, jak też się to po prostu włączy, voila, nie mam do tego praw, ale wtedy jest ten problem. Jak wyjdziemy z tego i wejdziemy, nie możemy się obracać dalej. Dlatego robimy, że wtedy tu Group of Events, obracanie, ma być Activate. I w ten sposób, patrzcie, siup, tak, wszystko fajnie działa, voila, jest gute. A więc skoro jest gute, to teraz musimy dodać animację obracania się tego. To sobie damy, wejdziemy sobie tutaj, to sobie damy niewidoczne. I w sumie tak, dodajmy kolejny active. On będzie niewidoczny, bo to będzie nasze obracanie się. Dajmy, żeby było na środku, wertykalnie. Jeszcze raz, siup. Dajemy movement, path. I dajemy naszą ścieżkę.
Nie musi być ona tego koloru, nawet wręcz sobie specjalnie, żeby nie była tego koloru. Zmienimy kolor setu na biały, żeby było nam łatwiej. Tworzymy ścieżkę. Ona nie musi być koniecznie równa, aczkolwiek ja wolę, żeby była równa. Ona na 100% równa nie będzie, ale żeby była jak najrówniejsza, jak może być. Ok. Zaznaczamy ją, ma się kończyć, ma się loopować i kończy, i ma, jak dojdzie do końca tej linijki, to ma zawrócić. I zmieniamy jej prędkość, załóżmy, nie wiem, na 25, potem to się dostosuje. I robimy takie coś, że always, jeśli to jest na 1, jeśli kamery są włączone, czyli tutaj nasz counter kamery on jest na 1, to tworzymy, że frame position, nie, to było scrollings, już sorry, mi się myli, moja głowa jest pełna rzeczy. Scrollings, center window position frame, czyli to, co ma podążać za naszą, że ta kamera ma zacząć podążać, wtedy ma być za tym. Relative to active 5. W ten sposób, tylko musi się zaraz załadować. Jak sobie wejdziemy w kamery, to one się obracają same, damy temu poczekać. Zobaczcie, jak to idzie za szybko, zdecydowanie za szybko. Więc to zmienimy. Oczywiście tu było 25, też było 25, ale jeśli tutaj, bo to się często psuje, więc zastosujmy też jeszcze takie coś, że always prędkość tego, czyli movement speed, załóżmy, żeby było na 15, czy też jeśli chodzi o movement maksymalny, też żeby było 15. I zobaczymy, jak czy to teraz będzie w miarę odpowiednio. Czekamy sobie, czekamy, czekamy i się obraca. Oczywiście jeśli chcecie, żeby się to obracało trochę szybciej, to zmieniamy to po prostu skracamy linkę. Czy ten pasek, po prostu go sobie zmieniamy. Ale my chcemy, żeby obracało się tak. W sumie to wygląda spoko. Ok. Możemy jeszcze zaznaczyć, żeby ten nasz obiekt, ten Active piątka, żeby się nie wyłączał, jak wyjdzie za daleko za frame'a. Za nasz ekran. Ok. Uwaga, tworzymy kolejny layer, który będzie nam służył jako nasza mapa. Dajemy sobie active w kolejny. Jak jesteśmy, musimy dać naszą mapę. Czyli tutaj wchodzimy. Tu już zrobiłem sobie, jeśli chodzi o kamery, mapa. I tym razem chcę, żebym widział czarne tło, więc wybieramy pik, czarne, siup, ok. Powinno to być może nie najlepiej, aczkolwiek ważne, że wycięło. Możecie sobie co to teraz przeźroczyste, ja nie zrobiłem i to jest mój błąd. Chciałbym, żeby kamery były w lewym górnym rogu.
Tutaj oczywiście to zrobię, żeby było nie widzieć, żeby kamery, nie no, w sumie niech będą widzialne. Muszę żyć z tym czymś. Potem z tego pomysł jeszcze na inny layer, ale to poza odcinkiem. To dajemy też, żeby było niewidzialne. I też robimy takie coś, że ta cała nasza mapa to jest nasz Active 6, żeby był widoczny, jak będzie dopiero jedynka. I zaznaczamy oczywiście, żeby nie followował frame'u. Więc jak sobie wejdziemy tutaj, proszę bardzo, mam nasze kamery, wyjdziemy, nie ma. Siup, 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 siup. Voila. Ok. I teraz zrobimy tak. Dajmy nasze przyciski. Musimy je oczywiście zrobić. Ja zrobię sobie na razie 3 kamery. I jedna to jest tutaj, to będzie cam 1, tu będzie cam 2 i cam 3. Resztę zróbcie sobie sami, nie chcę, żeby ten poradnik trwał 3 lata świetlne. Ale okej. Dajmy sobie naszą pierwszą kamerę. To będzie nasz przycisk. O Boże. Przepraszam ludzie, musiałem kichnąć. Jestem człowiekiem tylko. Dajmy szary kolor, czarną obwódkę, szary kolor, czarna obwódka, nie tak, tak. Ok, chyba jest dobrze. Robimy to na odwrót. I mamy. Tak. Kopiujemy, to będzie tak, to będzie jako puste, jako odpalone. To będzie tutaj odpalone, czyli jaka kamera aktualnie jest. Oczywiście środkujemy, żeby było wyśrodkowane wszędzie. Jak odpalone, to będzie czerwone, znaczy, Boże, <laughs> pomarańczowe. Sorka ludzie, jestem naprawdę już chory. Też środkujemy, musi być to wszystko środkowane. Mam nasz pierwszy przycisk. Tekstu dodamy później, bo to jest na razie najmniejsza rzecz. Cam 1 przycisk. Sobie kopiujemy. To będzie cam 2. Tylko sobie musimy zmienić nazwę na cam 2 przycisk i cam 3. Ok, skoro to już mamy, to fajnie byłoby, żeby pierwszy każdy z tych przycisków miał, żeby nie followował frame za frame'em. I teraz dajmy tekst. Nasz kochany tekst. Cam, dajmy tutaj tak, cam 1 załóżmy tak, zmieniamy sobie jakąś czcionkę. Ja sobie dam akurat czcionkę z FNAFa 2, która była w menu, tylko muszę ją znaleźć. To mi zajmie wieki. Nawet chyba pewnie jej nie mam. A jeśli mam, to nie chcę, to nie umiem jej znaleźć. To po prostu walnę jakąś inną czcionkę, inny tekst.
No, wychodzi na to, że jej nie mam. To w takim razie dam consoles. I 16. I zrobię, żeby to była czcionka 14. Siu, mamy cam 1. Tak. No nie, nawet to musi być mniejsze. To już jest sora, mój sorka, mój błąd. Sora, Boże, sora. Tak to jest, jak nie wiesz, jak dać czcionki, ale to jest technika prób i błędów. Nie wszystko jest idealne ze startu. I w ten sposób można zrobić osobne aktywy. Tutaj też, żeby to nie zafalowało za frame'em. I to będzie zżerać mniej RAM, znaczy będzie chyba zżerać, szczerze nie wiem ile, nie sprawdzałem. Będzie sobie zrobić potem, żeby to było razem z tym, aczkolwiek my to robimy wszystko w tym clickteamowym czymś. I no nie mam pod to grafik gotowych. Ale tak chyba też będzie najlepiej. I oczywiście robimy, żeby to było niewidoczne. Potem zrobimy, żeby to się wyświetlało za każdym razem, jak będzie się odpalać kamera. I cam 3. Tak, tak, nie, bo muszę to przecież na przykład przyciąć, zrobić tak, tak. Dajmy to tutaj, żeby nie falowało za frame'em i żeby było niewidzialne na start. Ok, mamy już to zrobione. Teraz tylko, żeby to się słuchało tego jak to. Siu, damy na to wszystko, tak, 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 tak. Ok. Tu dochodzi nas nasz nowy counter, czyli jaka jest kamera, jaką mamy kamerę. Kamera. Damy sobie od razu, żeby jeden to był maksymalne, na razie, znaczy minimalne, 3 ma być maksymalne. I teraz dajemy sobie kamera. Teraz zaczyna się zabawa. Dajmy sobie na razie do naszych kamer ich resztę. To sobie oczywiście musimy zalupować, żeby wszystko fajnie działało. Kamera 2. Dam tutaj najlepiej na różowy, żeby nic nie wycięło niczego przydatnego. To jest kamera numer 2, tak. I kamera, Boże, kamera 3. Ok. W ogóle szybka informacja. Tą kamerę zrobił mi Mazap.
Ja potem próbowałem jakoś być podobnym stylem do tego, aczkolwiek mi nie wyszło. Tutaj może Boże, tu próbowałem, ale może nie wyszło, aczkolwiek wielkie pozdrowienia dla Mazaba, że zrobił, że w ogóle poświęcił czas. Zrobił to w ogóle w 10 minut, mi mózg wybuchł, jak on to robił tak szybko. Widać czasami, że to jest cienkie, na przykład tam jest grubsze, aczkolwiek ważne, że wszystko fajnie działa. I okej. To jest takie coś, że jaka jest kamera. Skopiujemy sobie to 3 razy. I uwaga, uwaga. Lecimy z robotą. Jeśli kamera jest 1, to zmieniamy oczywiście tę animację tego na stopped. I tak za każdym razem, żeby fajnie wszystko działało. Ok, to już mamy sobie zrobione. I teraz lecimy z tym jeszcze. Change animation tutaj oczywiście zmieniamy, żeby to będzie stopped. A nie, tu powinno być, że jest odpalony. Przepraszam bardzo. Jeśli jest kamera 1, przycisk z kamery 1 ma być naciśnięty, więc to wtedy chodzi na odpalony. Przepraszam, jak to mi się mylę, dzisiaj jest nie mój dzień, jestem zdezorientowany. <laughs> Naprawdę. Mam trochę, jakby to powiedzieć. Teraz i robimy oczywiście, tu oczywiście, że nie, jeśli nie jest naciśnięty, jeśli jest kamera 1, a nie cam 2, to przycisk kamery 2 ma być szary, więc musi być stop. I tak robimy z resztą. I teraz po prostu róbcie to, co ja, a ja się chwilę pogadam. Trochę dzisiaj mam taki dzień strasznie nieogarnięty, tak mogę powiedzieć. W sensie, że trochę myślę głupio i naprawdę ciężko mi się skupić na kilku rzeczach naraz. Za to naprawdę przepraszam, bo ten poradnik na 100% będzie najmniej skoncentrowany, za to naprawdę przepraszam. Nie chciałem, żeby tak było. Dziękuję. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Sami się nie skupiajcie na tym, co ja gadam, po prostu spróbujcie odwzorować to, co ja robię. Czasami będzie wam, czasami wyjdzie lepiej. Ale mniejsza. Mamy już to zrobione. I okej. Wygląda spoko. Tylko musimy dać jeszcze to, że jak klikniemy cam 2, cam 3, cam 1, to się wszystko zmieni. I tak oto robimy. Jak klikniemy na obiekt cam 1, jeśli oczywiście ten obiekt jest widoczny, pamiętajcie, jeśli jest widoczny, to ustawiamy kamerę na 1. Tak jak zrobimy z resztą. Cam 2, cam 3, to zmieniamy oczywiście na 2 i na 3. Proszę bardzo.
Voila. Wszystko fajnie. <laughs> Przyciski mi uciekły. Było zaznaczone, żeby followowały za frame'em, a uciekły sobie tak o. Znaczy, że było zaznaczone, aczkolwiek spoko. Trochę nie pykło. Kamera coś w ogóle animacja się popsuła, więc tu coś zrobiłem źle. No właśnie. Mówię co mi, żeby mnie... To jest po prostu to, że się skupiłem na gadaniu. Proszę bardzo, wszystko fajnie działa. Cam 1, cam 2, cam 3. I możemy jasne, możemy dodać efekty i tak to zrobimy teraz. Skopiujemy sobie nasz szum. Zmieni. Szum był chyba na layerze dwójce. Kopiujemy go do gry. Dodamy go. To do tego zrobimy znowu osobny layer. Dajmy to tutaj. Na left, na vert central, żeby to nie, żeby nie followowało, żeby nie było widoczne. Dajmy to do kolejnego z tych moich główienek. Voila. Mamy nasz szum. Możecie oczywiście dać tam takie same efekty jak tam. Możecie dać jeszcze obramówkę, możecie dodać, że gdzieś się tu nagrywa. Możecie dodać jeszcze efekty. Ja nie będę na to poświęcał czasu na poradniku, bo mają być to na kamery. Efekty możecie sobie sami dodać. Na przykład jak klikniecie w to, żeby grał dźwięk. Proszę bardzo. Wszystko fajnie działa. I tyle. Patrzcie, nawet wyjdę stąd, wejdę jeszcze raz. Fajnie wszystko działa. I tyle. Kamery działają. Może nie ma jeszcze żadnych dźwięków, to się doda później. Dźwięki możecie sobie to zawsze dodać. Dziękuję za oglądanie. Mówił do Was Michał. Widzimy się. Jeszcze ostatnia rzecz, bo zapomniałem o niej. Zmieniłem teraz takie coś, że odcinek nie pojawia się co tydzień, ale co dwa. Więc następny odcinek będzie dopiero za 2 tygodnie. W piątek. Cześć i do następnego.